Alleluja, Alleluja.
Alleluja, Alleluja.
Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Wszystkim, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi.
Alleluja, Alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jan zobaczył Jezusa nadchodzącego ku niemu i rzekł: Oto Baranek Boży, który gładzi grzech świata. To jest ten, o którym powiedziałem: po mnie przyjdzie mąż, który mnie przewyższył godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Ja go przedtem nie znałem, ale przyszedłem chrzcić wodą w tym celu, aby on się objawił Izraelowi. Jan dał takie świadectwo: Ujrzałem ducha, który jak gołębica zstępował z nieba i spoczął na nim. Ja go przedtem nie znałem, ale ten, który mnie posłał, abym chrzcił wodą, powiedział do mnie: Ten, nad którym ujrzysz ducha zstępującego i spoczywającego nad nim, jest tym, który chrzci Duchem Świętym. Ja to ujrzałem i daję świadectwo, że On jest Synem Bożym. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Inni ewangeliści, opisując tą sytuację, są bardzo ograniczeni w słowach. Padają słowa, że Jan, widząc Jezusa, powiedział: Oto Baranek Boży, który gładzi grzech świata. I tyle.
Skąd zatem mamy tak rozbudowaną relację? Ponieważ tamten ewangelista dodaje, że dwóch uczniów usłyszało, kiedy Jan mówił: oto baranek Boży, i poszło za Jezusem. Jednym z tych dwóch był Andrzej, brat Szymona Piotra, a drugim ewangelista Jan, który dokładnie pamiętał ten moment spotkania ze Zbawicielem. I wcześniejsze słowa Jana dające świadectwo, że Jezus jest oczekiwanym Mesjaszem. Co to mówi nam? Otóż kiedy odkryjemy i doświadczymy spotkania z Bogiem, doświadczenia, które odmienia nasze życie, które spełnia pragnienia i marzenia naszych serc o prawdziwym szczęściu, o wolności, to nie możemy wobec tego pozostać obojętnymi. Nie możemy tego słowa zignorować, zbagatelizować. Nie możemy słowa, które daje nadzieję i życie, potraktować jako ot tak, opinia Jana Chrzciciela o pewnym człowieku. Może wiele takich opinii Jan wygłaszał, może nie aż tak wskazujących, że jest Mesjaszem, ale różnych innych. A jednak ta przełożyła się na wiarę. Co więcej, w ustach Jana Chrzciciela jest to niezwykle głębokie wyznanie w Jezusie Mesjasza. Ujrzałem Ducha, który jak gołębica zstępuje i spocznie na nim. Ten jest wyczekiwany, ten jest obiecywany. Ten jest wybawicielem. Tak często na każdej mszy świętej, jak jesteśmy, słyszymy te słowa. Oto baranek Boży. I czy to słowo porusza nas? Czy to słowo nas wewnętrznie tak mocno dotyka, że nie możemy wobec niego pozostać obojętnym? Ale nie tylko to słowo wypowiedziane słowami ludzkimi, oto baranek Boży, ale to słowo, które jest nam ukazane, słowo, które staje się ciałem.
Czy to słowo wcielone porusza moje serce, dotyka tego najgłębszego pragnienia miłości, wolności i szczęścia? Czy potrafimy odnaleźć się w tym słowie, które usłyszeliśmy w drugim czytaniu, że jesteśmy powołani do świętości wespół ze wszystkimi, którzy na każdym miejscu wzywają imienia Pana naszego. Jesteśmy powołani do świętości, do relacji z Bogiem żywym, do Jego obecności w naszym życiu. Żeby ta prawda o wcieleniu Słowa nieustannie uaktualniała się, urzeczywistniała się w naszym życiu. Byśmy Bogu pozwalali się wcielać. Byśmy usłyszeli to słowo, że Bóg przychodzi, aby nas powołać. Bóg do nas mówi, Bóg do nas krzyczy, Bóg do nas woła. Czy pozostajemy na to słowo obojętni, czy nie? Dzisiejsza liturgia słowa w wielu miejscach mówi nam, że nie powinniśmy być obojętni. Bo psalmista powie: radością jest dla mnie pełnić Twoją wolę. Bo przyjęte słowo, objawione mi słowo jest odpowiedzią na pragnienie mego serca. Bo psalmista mówi: z nadzieją czekałem na Pana, a On się pochylił nade mną. Przychodzimy nie tylko, by spełniać pobożność naszych serc, by być na mszy świętej, ale by pozwolić Chrystusowi pochylić się nad nami, uwierzyć, że On odpowiada na pragnienie mego serca, że na Niego czekam, że nie przychodzę tutaj w gości, ale przychodzę się z Nim spotkać, by wyjść i powiedzieć: radością moją jest pełnić wolę Boga. Radością przychodzę pełnić Twoją wolę. Radością jest pełnić Twoją wolę, Boże, bo Twoje prawo mieszka w moim sercu, bo Ty zamieszkałeś w moim sercu. To jest piękno dzisiejszej liturgii. Czas bożonarodzeniowy zakończony. Czas żyć prawdą wcielenia na co dzień. O kolejny rok głębiej. Kolejny rok czytelniej dla innych.
By nasza wiara pogłębiała się przez miłość, którą o tej wierze świadczymy. Radością jest pełnić Twoją wolę, bo Twoje prawo mieszka w moim sercu. Bo Słowo stało się ciałem, zamieszkało pośród nas i tym, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi i, można by powiedzieć, i by żyli jak dzieci Boże. Żyli tą godnością. Twoje prawo mieszka w moim sercu. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Oto ten, który nie przychodzi znieść prawa, ale je wypełnić. Który przynosi prawo miłości. Prawo czyniące nas dziećmi Bożymi, to znaczy czyniące nas wolnymi. Czy na Jego przyjście pozostajemy obojętni czy otwarci? Czy to słowo jest dla nas tak istotne, że nic i nikt się nie liczy w takim znaczeniu, żeby stał się ważniejszy? Przyjęcie Chrystusa do swego życia, szczere, jest najlepszą drogą do tego, by porządkować i swoje serce, i swoje relacje, czyniąc nas świadkami miłości, miłości Chrystusowej. Ostatnia rzecz, nad którą warto się dziś zatrzymać, to formularz dzisiejszej niedzieli, a przede wszystkim kolekta, która przed chwilą wybrzmiała. Wszechmogący wieczny Boże, Ty rządzisz niebem i ziemią. Wysłuchaj łaskawie prośby swojego ludu i obdarz nasze czasy pokojem. Modlimy się wiele o pokój i dobrze, ale my miejmy tą głęboką świadomość, że ważnym narzędziem do czynienia pokoju w świecie jest człowiek, który przyjmie do swego życia prawdę Bożą. Przyjmie tego, który przychodzi i mówi: pokój Tobie.
I ten, który przyjmie pokój, może dalej o tym pokoju świadczyć, tym pokojem się dzielić. Niech dzisiaj w darze tego słowa, w darze wspólnoty, którą jesteśmy, w darze obecności Chrystusa w Najświętszym Sakramencie, przyjmijmy przychodzącego Baranka Bożego, gładzącego grzech świata. Pozwólmy obdarować się Jemu pokojem, miłością i o tym pokoju z miłością świadczmy każdego naszego dnia. Niech nasza modlitwa będzie zachwytem nad dobrocią, mocą tą, głębią miłości Boga, który się chce z człowiekiem spotykać, chce w człowieku być.